dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące siedemnastego roku w kościele parafialnym pod wezwaniem świętego Pawła Apostoła w Zduńskiej Woli liczna grupa dzieci przystąpiła po raz pierwszy do stołu Eucharystii, przyjmując Komunię Świętą. W tym podniosłym dniu Telewizja Maksymilian zarejestrowała wydarzenia na placu przed świątynią.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Czcigodny księże proboszczu, przed kilku laty, w czasie Chrztu Świętego naszych dzieci, przyrzekaliśmy wychowywać je w wierze i miłości do Boga i ludzi.
Dlatego rozmawialiśmy z nimi o tym, jak ważny jest Bóg i kim On jest w życiu każdego człowieka. Dzieci poznawały Pana Boga przez czytanie Pisma Świętego, wspólną modlitwę, udział w niedzielnej mszy świętej, w nabożeństwach oraz uczęszczały na katechezę. Staraliśmy się w trudzie i znoju wychowywania naszych dzieci współpracować z łaską Bożą dla dobra rodziny i Kościoła. Dziś nadszedł dzień, w którym będą mogły po raz pierwszy w pełni uczestniczyć we mszy, w ofierze mszy świętej. Prosimy o udzielenie im pierwszej Komunii Świętej.
Drogie dzieci, przychylając się do prośby waszych rodziców, dzisiaj dzięki posłudze kapłańskiej zostaniecie dopuszczone do wspólnoty ołtarza w Kościele Świętym. Ale nim się to wydarzy, poproście teraz waszych rodziców o błogosławieństwo.
Kochani rodzice, w dniu naszej pierwszej Komunii Świętej gdy mamy przyjąć do serca Boga, co złego było już nie pamiętaj, Ojcze kochany i Matko droga.
Wznieście swe dłonie błogosławiące, naznaczcie krzyżem wasze pociechy, by serca nasze były gorące, by uciekały precz od nas grzechy.
Żeśmy w komunii z Bogiem już żyli, od dziś na zawsze z Nim zjednoczeni. W łasce na co dzień bez grzechu żyli, błogosławieństwem waszym wzmocnieni.
Rodzice, jak i również chrzestni. Jezu, Ty nas tak bardzo miłujesz i do nas zawsze przychodzisz, a my pamiętamy tylko o sobie, a o Tobie i innych zapominamy. Zmiłuj się nad nami.
Dobrze, że kogoś się raz dotrzymać pragnę szczerze, Kościoła słuchać każdy czas i świętej Dzięki Ci, żeś mi Kościoła umierać pragnę. Kochanie Boże, dzięki Ci, żeś mi Kościoła otwarł drzwi, w nim żyć umierać pragnę.
Drogie dzieci, zapraszam Was do wieczernika naszej wspólnoty parafialnej, aby dziękować Panu Bogu za wszelkie dobro, które żeście otrzymali, i prosić o błogosławieństwo dla Was i Waszych rodzin.
Szymek idzie za panią Gosią.
Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się w nim, i radujmy się w nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się w nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, Zosia. Zosia. Zestresowana.
Dopełnieniem relacji niech staną się uniwersalne słowa naszego wielkiego rodaka, świętego Jana Pawła drugiego, wypowiedziane do młodych ludzi zgromadzonych na Polach Lednickich w roku dwutysięcznym.
Drodzy młodzi przyjaciele, u początku nowego tysiąclecia, gdy wciąż jeszcze radujemy się owocami wielkiego jubileuszu, ze szczególną mocą docierają do nas słowa, które Pan Jezus skierował kiedyś do Piotra. Duc in altum, wypłyń na głębie. To wezwanie wypowiedziane u brzegu Jeziora Galilejskiego miało sens praktyczny. Była to propozycja, ażeby Piotr odbił od brzegu i mimo zniechęcenia raz jeszcze zarzucił sieci. Równocześnie jednak miało ono głęboki sens duchowy. Było zachętą do wiary. Tak właśnie zrozumiał je Piotr i zawierzył. Panie, na Twoje słowo zarzucę sieci. To zaś zawierzenie stało się fundamentem apostolskiej misji, jaką Chrystus przekazał Piotrowi, mówiąc: nie bój się, odtąd już ludzi łowić będziesz. Duc in altum. Dzisiaj te Chrystusowe słowa kieruję do każdego i do każdej z was.
Wypłyń na głębie. Zawierz Chrystusowi. Pokonaj słabość i zniechęcenie. I na nowo wypłyń na głębie. Odkryj głębię własnego ducha. Wnikaj w głębie świata. Przyjmij słowo Chrystusa. Zaufaj Mu i podejmij swą życiową misję. Ludzie nowego wieku oczekują Twojego świadectwa. Nie lękaj się. Wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Sercem obejmuję każdego i każdą z Was. Stale proszę Boga, ażeby prowadził Was przez życie w świetle i mocy Ducha Świętego. Niech łaska Chrystusa zawsze Wam towarzyszy. Serca wszystkim błogosławia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Nie bój się, wypłyń na głębie.